Hej, cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na ostatni w tym roku monthly reset, czyli podsumujemy sobie wspólnie listopad oraz zaplanujemy grudzień i końcówkę tego roku. Więc jeśli macie ochotę obejrzeć tego typu film, to zapraszam Was bardzo serdecznie. Takiej Magdy to chyba już dawno nie widzieliście, w czerwieni, czerwone usta, czerwony golf. Na ustach mam szminkę Ruby Woo z Maca, zostawię Wam linki na dole, jeśli macie ochotę, to zerknijcie, ale jest to naprawdę taka komfortowa, przyjemna szminka do noszenia, przyjemna pomadka, a jeśli chodzi o golf, to jest Zara, ja mam kilka różnych kolorów, mam czarny, mam ten czerwony i chyba jeszcze jeden, wydaje mi się, że beżowy, też zostawię Wam link na dole, bo one świetnie się sprawdzają. Co prawda troszeczkę jest pogięty, bo wygrzebałam go z szafy, szukałam czegoś takiego odświętnego, a czerwień w grudniu jest na topie, więc pomyślałam, tak, dzisiaj ubiorę Ciebie, mam ogromną ochotę się troszeczkę odstroić, więc proszę bardzo, Magda w czerwieni, dajcie znać, jak Wam się podoba. Mam nadzieję, że szminka nie będzie mi tutaj migrować <laughs> po całej twarzy albo nie pojawi się na zębach, ale chyba będzie ok, wiecie? Więc tak, przechodzimy do filmu, moi drodzy. Jest to ostatni monthly reset w tym roku. Jeśli chcielibyście w przyszłym roku także oglądać takie odcinki, to koniecznie dajcie mi znać na dole w komentarzu, że chętnie zobaczycie monthly resety w 2024 roku. Tak, 2024 już odchodzi, ja już czuję na karku z tyłu ten przyjemny, powiem Wam, że przyjemny dreszczyk, ponieważ cieszę się, że 2023 się kończy, że zamkniemy pewien rozdział, że ja zamknę pewien rozdział w swoim życiu i mam nadzieję, że 2024 przyniesie same pozytywne zmiany, pozytywne rzeczy i Wam również tego życzę, żebyście weszli w nowy rok, chociaż jeszcze przejdziemy do tych życzeń pod koniec tego roku, ale mam nadzieję, że u Was też ta zmiana roku będzie tylko i wyłącznie taką zmianą na lepsze i mam nadzieję, że 2023 w Waszym wypadku był o wiele bardziej, u Was był o wiele bardziej łaskawy, dla Was był o wiele bardziej łaskawy. Dobrze, moi drodzy, na początku, jak to zwykle, przechodzimy do podsumowania listopada. Ja przez cały listopad chyba zajrzałam do tej listy mojej, co zrobiłam na początku miesiąca dwa razy do tych planów i dzisiaj zajrzałam ponownie i Odhaczyłam kilka rzeczy, więc poszło całkiem nieźle. Uwielbiam spisywać sobie takie plany, bo uważam, że to już daje nam takie, sieje takie ziarenko w głowie. Już układamy plan, jakby pewne rzeczy zrobić, jakby je odhaczyć, jakby je ogarnąć. I proszę bardzo, ja w ogóle jestem w szoku, bo w zeszłym miesiącu podzieliłam wszystko na kategorie. W tym miesiącu tak nie będzie. Usiadłam i spisałam to, co chcę zrobić i grudzień zapowiada się bardziej chillowo, chociaż jak sobie pomyślę, że za chwilę zaczynamy vlogmas, to może nie do końca, ale to ma być czas przyjemny, gdzie skupimy się na takim budowaniu atmosfery świątecznej, na odprężeniu się, na odpoczynku, na gotowaniu pewnie też w dużej mierze, na samych fajnych rzeczach. A jeśli chodzi o listopad, najpierw przeróbmy to, a potem już opowiem Wam co i jak i jakie są plany na grudzień. Więc tak, zdrowie i samopoczucie, moi drodzy. Trening co drugi dzień. Ja sobie to w połowie odhaczyłam, dlatego że pierwsza połowa listopada rzeczywiście była bardzo skupiona na aktywności fizycznej, żeby ta aktywność fizyczna pojawiała się jak najczęściej, taka wiecie, dodatkowa, nie tylko kroki. I robiłam wyzwanie z Moniką Kołakowską, mogliście widzieć na vlogach. Ćwiczyłam i to dość dużo, bo co drugi dzień rzeczywiście przez pierwsze 2 tygodnie trenowałam, trenowałam, jak to do mnie brzmi, a potem niestety odpuściłam i tych treningów było o wiele mniej, więc tak na pół sobie to zaznaczam, ale mam nadzieję, że do końca roku całe wyzwanie uda mi się ukończyć. Kolejna rzecz to jest przed północą w łóżku. No niestety tutaj to muszę w ogóle sobie ten podpunkt skreślić, bo w ogóle mi się nie udało. Myślę, że na palcach jednej ręki mogę policzyć, ile razy rzeczywiście poszłam spać przed północą. Jakoś tak mi się pozmieniało, że często chodzę spać po północy. Mam nadzieję, że to się zmieni. Może nie w grudniu, ale liczę na to, że w 2024 rzeczywiście nad tym popracuję, nad higieną snu i będzie to wyglądało całkowicie inaczej. Kolejny podpunkt to był wyższy level pielęgnacji, ułożyć plan i się tego trzymać. I wiecie co? Rzeczywiście mi się udało. Kremowałam stopy wieczorami, więc to jest coś nowego, bo często odpuszczałam ten element pielęgnacyjny. Zaczęłam stosować krem serum z retinolem i cały czas go stosuję, co trzeci dzień nakładam, potem czekam, aż się wchłonie i później nakładam krem nawilżający, więc to też jest super. Nakładam serum rano z witaminą C, z czego się cieszę, bo widzę różnicę, chociaż ostatnio moja skóra ma jakieś takie dziwne dni, ale mam nadzieję, że to się uspokoi. Troszeczkę się rozjaśniła, ale trzeba nad nią popracować. I jeszcze kilka takich dodatkowych elementów w mojej pielęgnacji dorzuciłam.
I czuję, że jestem na właściwej drodze, aby troszeczkę zboostować sobie ten cały mój plan, cały system, jak to ma wyglądać, no bo ja już jestem po 30, więc warto by było też na to zwrócić uwagę. I w grudniu bardzo, bardzo skupimy się na takiej pielęgnacji, na kosmetykach, będę Wam pokazywać, czego używam, czy mi się to sprawdza, czy też nie, oraz będziemy testować nowe kosmetyki właśnie pielęgnacyjne. Wstaję przy pierwszym budziku i tutaj muszę sobie to odhaczyć. W ogóle wpadłam na pomysł, aby zdejmować zegarek Apple Watcha, bo niestety on jest super, ale ma tę funkcję wyłączania alarmu o poranku i ja często łapałam się na tym, że robiłam sobie mini krótkie drzemki i przez co nie byłam w stanie wstać przy pierwszym budziku, bo miałam ten zegarek na ręku, więc wiecie, to nie jest problem, żeby sobie tylko kliknąć na ten guzik i opóźnić to moje poranne wstawanie. Teraz zegarek jest na ładowarce, telefon jest w drugim końcu pokoju, przez co ja muszę wstać rano, kiedy on zacznie dzwonić, aby go wyłączyć. I wtedy już się nie kładę, rzeczywiście wstaję, więc to na mnie bardzo dobrze działa. I Wam polecam, jeśli macie problem ze wstawaniem, to odłóżcie sobie budzik na drugi koniec pokoju, czy nawet wynieście go z pokoju, a otwórzcie sobie drzwi do sypialni. I gwarantuję Wam, że będzie Wam o wiele łatwiej wstać właśnie przy pierwszym budziku. I ostatnia rzecz, jeśli chodzi o zdrowie i samopoczucie, to są posiłki do pracy przygotowywane w domu. Mogliście zobaczyć na vlogach, że często robiłam różne lunche i będę się tego trzymać, bo to sprawdza się u mnie świetnie. O wiele mniej kupuję takich gotowców i czuję się też lepiej, ponieważ jem to, co sobie sama przygotuję, plus wiem, że to są raczej sprawdzone składniki, chciałam tak powiedzieć, kupuję wszystko w Azie, w supermarketach, ale niemniej na pewno to jest lepszy wybór niż jakiś gotowiec, niż coś kupionego w sklepie, niż jakaś kanapka. Też odkryłam kilka fajnych potraw, cały czas aktualizuję Wam wszystko, na vlogach się pojawia co i jak, więc serdecznie Was do vlogów zapraszam. Jeśli macie tylko ochotę, no to podpatrzeć, jak moje codzienne życie wygląda, no to będzie mi mega miło, ale jeśli chodzi o posiłki do pracy, to będę to na pewno kontynuować, bo to jest świetna rzecz. W ogóle podobają mi się te mini zmiany, które zadziały się w listopadzie, bo dzięki nim czuję się o wiele lepiej ze sobą, sama ze sobą i widzę różnicę i też jakby poziom mojego życia się poprawił, jakkolwiek to brzmi, i mam nadzieję, że będę właśnie iść w tę stronę, że będę tylko i wyłącznie boostować te moje mini, mikro nawyki. Pieniądze, moi drodzy, kolejna kategoria. Skrupulatnie prowadzę domowy budżet i to w końcu mogę również sobie odhaczyć, bo rzeczywiście siadałam do tego budżetu co kilka dni, co 2, co 3 dni i rozpisywałam.
Wypisywałam, ile wydałam, na co wydałam, co kupiłam. Dzięki temu pod koniec miesiąca będę mogła sobie usiąść na spokojnie i przeliczyć na przykład, ile kosztują nas zakupy spożywcze, ile płacimy za wszelkie subskrypcje, ile takich było na przykład dodatkowych wyjść, ile kaw na mieście, ile to nas kosztuje, gdzie ewentualnie można zaoszczędzić, co było niepotrzebne. I też ja sobie zapisuję, jak robiłam zamówienia w listopadzie, to do kiedy mam zwroty danych rzeczy, aby przez przypadek czegoś nie przeoczyć, bo w listopadzie tych zakupów było sporo, ze względu na kalendarz adwentowy Marcina, ze względu na Black Friday, na Black Week i nie chcę niczego w domu zostawić, o niczym nie zapomnieć, żeby mieć ten zwrot gotówki na konto. Sobie zapisałam kupić czapkę, jakościowy sweter i moją paletkę, więc... A, jeszcze huntery. Jedyna rzecz, której nie kupiłam, to są huntery, bo znalazłam jakąś stronkę No Name, gdzie były dostępne, gdzie były na promocji, ale stwierdziłam, że brzmi to tak dość dodgy. To było takie, no nie wiem, czy rzeczywiście ta stronka jest legitna, więc stwierdziłam, że na razie hunterów nie potrzebuję, chociaż przydałyby mi się, może gdzieś stacjonarnie je znajdę, jeśli widzieliście, to dajcie znać. Ale kupiłam czapkę, jakościowy sweter do mnie idzie i paletka również, więc mogę to sobie odhaczyć. Tak, takie rzeczy również zapisuję. Planuję niespodziankowy wyjazd Marcina, to też już jest zabukowane, zaklepane i tylko pozostało mi rozplanować ten cały wyjazd, zrobić kalendarz adwentowy dla Marcina, to też sobie odhaczam. Jeśli chodzi o dom, to niestety nie udało się zrobić półki na kubki ze Starbucksa, bo były ważniejsze rzeczy. To nie jest aż takim priorytetem, więc myślę, że to możemy troszeczkę odwlec w czasie. I kończę generalne porządki, jeszcze mam kilka podpunktów, które siedzą mi cały czas w głowie i mam nadzieję, że w końcu uda mi się to zrobić. Ale tam to są dosłownie 3 rzeczy do zrobienia, wiecie, tylko że czasochłonne i takie, których nie lubię, <laughs> więc dobra, Magda po prostu musi się zmusić. Jeśli chodzi o pracę i pasję, to live na Instagramie był i bardzo mi miło, że przychodzicie, że rozmawiacie, że sobie możemy pogadać tak na luzie, wiecie, bo to jest mega fajne uczucie, kiedy możemy na żywo sobie porozmawiać. Wy zadajecie pytania, my odpowiadamy, bo live zawsze prowadzę z Marcinem. Jakoś tak mi jest raźniej, przyjemniej i ja też mogę Wam zadać pytania i Wy mi odpowiadacie. No naprawdę to bardzo lubię. Pojawiły się również reelsy na Instagramie, nie wiem, czy zauważyliście, czy mnie w ogóle śledzicie na Insta. Jeśli nie, Magda przy kawie, tak jak wszędzie, zapraszam serdecznie. I ostatnio chyba się zaczynam rozkręcać i wkręcać. Jeśli chodzi o reelsy, podoba mi się ta forma, podobają mi się te krótkie filmiki. One mają to coś, mają taką iskierkę i Jeśli miałabym więcej czasu, to pewnie nagrywałabym ich jeszcze więcej, ale może uda mi się to jakoś rozplanować lepiej, zorganizować, żeby nagrywać te reelsy. To jest naprawdę fajna rzecz. Mnie to po prostu bawi. Mnie to cieszy i ja zawsze Marcinowi pokazuję, zobacz, co fajnego zrobiłam, co udało mi się stworzyć. No mega. Napisałam sobie również czwarty ekstra film na YouTube i pojawił się czwarty film, nie wiem, czy pamiętacie, pojawił się weekly vlog i chciałabym, aby raz w miesiącu taki weekly vlog na kanale się pojawił od poniedziałku do piątku, kiedy spędzacie ze mną cały tydzień i możecie zobaczyć, jak takie moje życie codzienne wygląda od A do Z. Myślę, że to jest fajna forma, wtedy ten film jest dłuższy, wrzucałabym go w sobotę na weekend, tak żebyście mogli sobie zobaczyć. No napiszcie mi, co o tym myślicie, ale wydaje mi się, że ten pomysł naprawdę jest fajny. Planuję vlogmas 2024 i nagrywamy intro. Intro nagrywaliśmy i chyba przez to właśnie poczułam ten klimat świąt wcześniej niż miało to miejsce w latach ubiegłych. Po raz pierwszy w życiu ja zaczęłam ekscytować się świętami no w drugiej połowie listopada. Dla mnie to jest naprawdę wcześnie, bo zazwyczaj to miało miejsce, tak wiecie, na początku grudnia, gdzieś tam w okolicach Mikołajek, kiedy ubieraliśmy choinkę, a w tym roku serio <laughs> zaczęłam wam nawet wstawiać zdjęcia wcześniej, takie świąteczne, no ale wiecie co, ja to po prostu teraz czuję, a jeśli to czuję, to nie mam zamiaru czekać do początku grudnia, aby wyjść z takim contentem, aby to wstawiać. Po prostu jak mi się coś podoba, jak coś lubię, jak coś robię, to o tym mówię. I nie będę jakoś się hamować, bo potem może mi na przykład ulecieć ten zapał, mogę już się nie cieszyć tak bardzo, więc wiem, że niektórzy z Was również już w połowie listopada cieszyli się na te święta, wiem, że niektórzy już mają choinkę, co też jest mega. No, także tak to u mnie właśnie wygląda i rozwój, kreatywność, jeden audiobook, udało mi się przesłuchać, ten audiobook, który widzicie tutaj, wybaczcie, nie będę mówić tytułu w razie, gdyby YouTube chciał mnie zablokować. I była to ciekawa książka, interesująca, na pewno nie jest moją ulubioną, ale w pewnym momencie żałowałam, że nie mam papierowej wersji, dlatego że taka jedna strona albo dwie strony były bardzo ciekawe i chętnie bym wam je wstawiła. Chodziło tam o to, że mieliśmy pewną dziewczynę, kobietę, która miała rodzinę, miała dom, wiecie, tak jak to teoretycznie w społeczeństwie powinno być. No niekoniecznie tak to zawsze wygląda. I właśnie ta dziewczyna, która, nie pamiętam już nawet jej imienia, ta bohaterka, która miała to wszystko, nie do końca była szczęśliwa i bardzo ją denerwowało to, że jest jakby zniewolona, jakby nie może wyjść z tej swojej skorupy, nie może pokazać, nie może mówić o tym, co naprawdę czuje, czego ona naprawdę by chciała, co ją naprawdę interesuje i w pewnym momencie ona się przełamuje. Nie chcę wam spoilować za bardzo, ale końcówka była mega ciekawa i ja wzięłam sobie to rzeczywiście do serca i każdy powinien żyć tak, jak ma na to ochotę, a nie tak, jak nakazuje, nie wiem, społeczeństwo, jak wam ktoś mówi, że macie tak żyć. No nie, nikt waszego życia za was nie przeżyje. W sumie to jest taki chyba morał tej książki. Ja tak ją zrozumiałam, że niech każdy żyje swoim życiem i nikt waszego życia za was nie przeżyje i na końcu i tak wy będziecie sami siebie rozliczać z tego życia, a nikt inny. I nikt inny nie będzie nawet za ileś tam lat o was pamiętał. To jest brutalna prawda, ale rzeczywiście tak jest, bo czasami stresujemy się, co... No są takie osoby, co ludzie powiedzą, jak oni zareagują na to, co my zrobimy, a tak naprawdę nie powinno to nas interesować, bo koniec końców to my mamy być ze sobą szczęśliwi. No, także tak, taki był przekaz mniej więcej, więc polecam wam, to jest bardzo krótka książka, mam takie wrażenie, szybko ją przesłuchałam. No wydaje mi się, że była krótka, nie wiem, 6 godzin, coś takiego. Tworzymy intro na vlogmas, to już mówiłam, jedna książka przeczytana, no powiedzmy, że gdzieś tam jestem po części, codziennie wieczorem staram się przeczytać chociaż stronę i średnio mi wychodzi, po prostu wiecie, jak chodzi się spać po północy, to człowiek jest mega zmęczony. Okej, dobra, to by było wszystko, jeśli chodzi o listopadowe cele. Teraz szybciutko przechodzimy do grudniowych planów, bo nie chcę Was tutaj trzymać za długo, ale myślę, że fajnie będzie nakreślić taki plan działania. Co będziemy robić w grudniu? Otóż najważniejsza sprawa, moi drodzy, vlogmas. Co z vlogmasem? Czy będzie vlogmas, czy będą filmy codziennie? Plan jest taki, aby filmy codziennie się pojawiały. Będą na kanale rano o 5 czasu angielskiego, 6 czasu polskiego. Mam nadzieję, że razem spędzimy ten czas przedświąteczny, że będziemy odliczać dni do świąt i celebrować ten grudzień, bo ja uwielbiam w ogóle. Ja wam zawsze powtarzam, że moimi ulubionymi miesiącami w roku to jest maj, czerwiec, lipiec, no i oczywiście grudzień. Grudzień ze względu na święta, ze względu na tą atmosferę, ze względu na śnieg, którego u nas nie ma i bardzo nad tym ubolewam, bo wiem, że u was jest zazdro, naprawdę. Ale tak, grudzień, vlogmas 2023 będzie. Trzymajcie za mnie kciuki, kibicujcie i dajcie znać, czy będziecie oglądać, czy będziecie codziennie ze mną rano pić kawkę. Kolejna rzecz to jest przeczytać, przesłuchać dwie książki świąteczne i już kilka sobie tam znalazłam na Legimi i będę szukać dalej, więc mam w planie, chociaż no widzicie, napisałam przeczytać, przesłuchać, bo przesłuchać będzie mi łatwiej niż przeczytać, to na pewno. Potem pójść na świąteczny film do kina, o ile będą coś ciekawego grać w kinie, ale bardzo bym się chciała wybrać na jakiś seans. Już dawno w ogóle w kinie nie byliśmy.
I nie wiem, jak to wyszło, bo ja kino uwielbiam. Eksperymentować w kuchni. Chyba widzicie, że ostatnio bardzo kulinarnie się rozwijam i sprawia mi to ogromną przyjemność, frajdę. Od momentu, kiedy przerobiliśmy troszeczkę kuchnię, przearanżowaliśmy to wszystko, ja sobie przeorganizowałam, to gotuje mi się o wiele lepiej. Mam te składniki wszystkie, wiecie, poukładane, wszystko jest nieprzeterminowane, no jaram się i też cały czas wyszukuję jakichś nowych przepisów, nowych składników, chcę próbować, chcę testować, mam mega z tego fun. Przygotowywać posiłki do pracy, to będę kontynuować, udekorować dom na święta, wiadomo, vlogmas, choinka, tego typu rzeczy, odwiedzić dwa jarmarki bożonarodzeniowe. Na jednym byliśmy i on się nie liczy, bo to było w listopadzie w Birmingham, kiedy nagrywaliśmy intro, ale chciałabym odwiedzić jeszcze dwa. Minimum dwa treningi w tygodniu. Stwierdziłam, że zapiszę sobie chociaż te dwa treningi w tygodniu, byłoby super. Nie będę narzucać na siebie presji, nie będę już pisać, że co drugi dzień trening, bo na to przyjdzie czas. A z racji tego, że w grudniu będzie więcej innych rzeczy do zrobienia, no to chociaż jakbym wplotła te dwa treningi w ciągu tygodnia do swojego planu działania, to by było ekstra. Też chcę zrobić przedświąteczne wybieganie. O co chodzi? My mamy taką tradycję, że w grudniu chociaż raz idziemy pobiegać. Tak było na Vlogmas 2 lata temu, tak było na Vlogmas rok temu i tak mam nadzieję w tym roku również się uda, chociaż wyjść raz na taką przebieżkę. Przyłożyć się do pielęgnacji, wiadomo, bo wprowadzać sobie jeszcze inne kroki pielęgnacyjne. Zobaczycie, o co mi chodzi, mam nadzieję. Skrupulatnie prowadzić budżet, to też sobie dodałam, bo fajnie mi to idzie i chcę to kontynuować. 4 reelsy na Instagramie, mam nadzieję tak po cichu, że będzie ich troszeczkę więcej, taki przedświąteczny content sobie zrobimy. Jeszcze raz zapraszam Was na swój Instagram, Magda przy kawie, bardzo serdecznie, bo tam też dzieją się fajne rzeczy. Live noworoczny, poświąteczny. Słuchajcie, wymyśliłam, że w sumie podczas chyba tego live'a nawet w listopadzie sobie rozmawialiśmy o tym, że fajnie by było coś zrobić w grudniu i zrobić jakiś live taki jakby noworoczny, skupiony o celach, planach na 2024, na planowaniu. Bylibyście zainteresowani czymś takim? Napiszcie mi. I jeśli chodzi już o planowanie 2024, to też sobie zapisałam, bo grudzień to są święta, ale grudzień to jest również koniec roku oraz początek nowego roku. To jest Sylwester, to jest czas, kiedy można sobie przemyśleć mnóstwo kwestii, kiedy można wyciągać wnioski z danego roku, rozmyślać o tym, co się udało, co się nie udało, dlaczego się nie udało. Dla mnie to jest naprawdę ten moment w życiu, kiedy dużo analizuję i chciałabym w ostatnim tygodniu Jak nie wcześniej, zrobić sobie takie prześwietlenie całego roku oraz podsumować 2023. Jeśli chcielibyście filmy na ten temat na kanale, to mi napiszcie, ale takie filmy <laughs> pojawiają się co roku u mnie i to jest bardzo przyjemne i nieprzyjemne, niekomfortowe czasami, zwłaszcza jeśli chodzi o takie podsumowanie i wiem, że w tym roku bardzo mało mi wyszło. Ale ten rok również był specyficzny. Zaplanować urodzinowy wyjazd Marcina. Mam już wszystko zabukowane, teraz pozostało zaplanować atrakcje, mniej więcej, wiecie, określić taki plan działania codzienny, rozrysować sobie mapkę, wszystko spisać, co chciałabym zwiedzić z Marcinem, gdzie chciałabym go zabrać, więc na tym będę się skupiać. Umyć roślinkom liście, to jest jedna rzecz, która mi została przy okazji naszych wspólnych porządków. Pozbyć się zbędnych papierów z biura i to jest to, czego nie lubię i to, co nade mną wisi. Słuchajcie, mam też odsubskrybować osoby, których nie oglądam i które tylko zapychają mi na przykład Instagrama, jakkolwiek to brzmi, ale ostatnio zauważyłam, że mam bardzo dużo polubionych kont, a nie interesują mnie one już jakoś ze mną nie rezonują, więc to chyba będzie też moment przy okazji takich porządków przed nowym rokiem, abym usiadła z telefonem, abym usiadła przed laptopem i odsubskrybowała konta, które jakoś ze mną nie współgrają i już mnie do nich nie ciągnie i nic dobrego, pozytywnego nie wnoszą do mojego życia. Tym też chciałabym się bardzo zająć. Stworzyć wyzwanie na styczeń. Właśnie. Jedna z Was napisała, że chętnie wzięłaby udział w takim wyzwaniu na nowy rok i zasiałaś mi ziarno w głowie i mam ochotę na coś takiego, abyśmy wspólnie motywowały się, wspierały do zmian, do takich pozytywnych, dobrych zmian, atomowych nawet zmian. A propos książki Atomowe Nawyki, żebyśmy żyły takim życiem, jakim zawsze chciałyśmy żyć. Co wy na to? Robimy wyzwanie od początku roku? Bo ja naprawdę czuję się bardzo zdeterminowana. Oraz ostatnia rzecz, jeśli już byliśmy przy wyzwaniu, no to teraz wpisałam również odpocząć w święta. Nic nie robić, oprócz tylko będę jeść, będę spać, będę oglądać filmy świąteczne, będę spacerować, będę rozmawiać z rodziną. <laughs> Może to nie jest dobra kolejność, ale no naprawdę w święta planuję nic nie robić i odpoczywać, i ładować baterię. I to tyle, moi drodzy. Plany na grudzień znacie mniej więcej, bo też nie chcę wam wszystkiego zdradzić. Więcej informacji będzie we vlogach, we vlogmasach, w sumie tak powinnam powiedzieć. Pod koniec roku również będą pojawiać się fajne filmy, mam przynajmniej taką nadzieję, że uda mi się to wszystko na czas zrobić. Potem zaczynamy nowy rok i startujemy z nową, czystą, białą kartką. Nie mogę się doczekać. Dajcie znać, jakie wy plany macie na grudzień.
Czy będziecie odpoczywać, celebrować czas doświąteczny? A jeszcze jedna rzecz, muszę sobie dopisać w sumie. Porządki przedświąteczne. No, też planuję, bo mam tutaj już teraz nawet patrzę, mam drzwi do garderoby otwarte i widzę, że tam jest mnóstwo kartonów i to mi się w ogóle nie podoba. Więc muszę się pozbyć wszystkiego, wszystko poodsyłać i tak oczyścić swoją przestrzeń przed świętami. I to wszystko, moi drodzy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli lubicie monthly resety, to koniecznie zostawcie kciuka w górę, będzie mi niesamowicie miło, a jak zostawicie komentarz, to już w ogóle zrobicie mi dzień. Ja Wam życzę przemiłego dnia i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie na kanale. Niedługo. Może jutro. Na razie. Pa!